Coś powstało. Niechcący się otworzyło ramię.
No ale człowieku, kurwa, no jak na Stingerze? No to kurwa, ty nie widzisz, że masz niedomknięte, czy co? Ja pier... kurwa, przecież wiesz, że to jest kurwa, jedyna maszyna, która nie ma ubezpieczenia tutaj.
Pamiętacie ten tydzień wrażeń w Parczewie? Nikt się tego nie spodziewał, można powiedzieć, ponieważ ten odcinek wyszedł jak każdy inny film. Ale obrót spraw, jakie się wydarzyły w tym odcinku, to naprawdę szok. Tak jak na załączonym fragmencie przed chwilą widzieliście, jak Grzesiu krzyczał na Daniela, to tylko jedna rzecz, która się działa. Ale dobra, zacznijmy od tego, że naprawdę chyba w tamtym momencie ten żart był chyba za mocny. Na początku ludzie uwierzyli, pisali komentarze jedne negatywne w stronę Grzesia, inni w stronę Denisa. Następnego dnia był ten wątek kontynuowany. Denis chciał odejść z kombinatu parczewskiego. W sumie to podobno znalazł już sobie nową pracę i tak te sprawy właśnie sobie trwały. Widzowie dalej nie wiedzieli, czy to jest fikcja, czy naprawdę. Oczywiście nie wszyscy widzowie. Już niektórzy wiedzieli, że to jest fikcja i tak dalej. Grzesiu niby zatrudnił Jolę, żeby Denisa powstrzymać od odejścia z kombinatu. Zaczęły się tam już w późniejszym czasie dziać wątki nawet miłosne. Sprawy nabierały tempa. Widzowie niektórzy byli już tą całą sytuacją zmęczeni i woleliby normalne odcinki. Niektórzy za to czekali na nowy odcinek z tego, tak można powiedzieć, serialowi. Miniaturki coraz ciekawsze, wątki również. A jeszcze o jednej rzeczy wspomnę. Tutaj był okres, jeżeli ktoś nie śledził tych filmów, to był to okres przed pierwszym kwietnia. Także już było coraz mniej dni do prima aprilis. To widzowie myśleli, że wszystko wyjdzie wtedy i pojawią się wytłumaczenia, wyjaśnienia, co tu się tak naprawdę zadziało. Lecz tak nie było. Odcinki jeszcze przez jakiś czas się pojawiały, wątek miłosny. Daniela i Joli również nabierał tempa. No i nadszedł ten moment. Film wyjaśniający wszystko. I od tamtej pory, jak Grzesiu, Jola i Daniel pokazali zza kulis, jak to wszystko wyglądało, odcinki zaczęły wychodzić już normalne, tak jak kiedyś, czyli z życia w parczewskim kombinacie, awariach i wiele, wiele więcej. O, jeszcze dodam taką jedną rzecz. Podczas tego miniserialu parczewskiego, tak to nazwę, to i M T S zepsuł się. Pług nie chciał orać. Także nie tylko wątki były kontynuowane, ale i również normalne życie. Ale już tak słowem zakończenia wszystko wróciło do normy i filmy pojawiają się z wydarzeń już normalnych. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Cześć.
Tak patrzyłem na moje oko, to tam wszystko niby było okej. Lałem wodę, samo się.
No jak to się może, kurwa, jak to się może rozpiąć samo, kurwa? Jak jest zaczas zatrzaśnięty, to się nic nie rozepiąć.
No ale